Serdecznie, nazywam się Tadeusz Musiał. Zapraszam pierwszego mówcę, pana Gigita.
So, uh, my name is Jijit. Uh, I'm the marketing director of D X N, taking care of, uh, uh, Europe, Africa, Middle East, and South Asian region.
Nazywam się G G T, tak jak Państwo już wiecie, jestem dyrektorem do spraw marketingu w firmie D X N. Zajmuję się regionem Afryki, Europy, Bliskiego Wschodu i Azji Południowo-Wschodniej.
Once upon a time, a philosopher was asked, what is the significance of association and how it influences in our life?
Pewnego razu pewien z filozofów został zapytany o to, co to są powiązania i w jaki sposób wpływają one na istoty naszego życia.
So his answers were as follows. The raindrop from the sky, if it is caught in hands, is pure enough for drinking.
Jego odpowiedź była następująca. Kiedy kropla deszczu spada z nieba i zostanie złapana w dłonie, to jest na tyle czysta, że można ją wypić.
And if it falls in gutter, its value drops so much that it can't be used for washing the feet even.
Natomiast jeśli wpadnie do ścieku, to jej wartość spada aż tak znacząco, że nie można jej wykorzystać nawet do tego, aby umyć sobie nogi.
And if it falls on a hot surface, it perishes.
Natomiast jeśli spadnie na gorącą powierzchnię, to natychmiast wyparuje.
And if it falls on a lotus leaf, it shines like a pearl.
Natomiast e, jeśli spadnie na kwiat e, lotusa, to e, będzie błyszczeć tak jak perła.
And if it falls in an oyster, it can become a pearl.
Natomiast e, jeśli spadnie e, na małże, to może zamienić się w perłę.
So that's the significance of association.
Taka jest, takie jest więc znaczenie powiązań pewnych kwestii.
The water is same, but where it belongs to, its future is decided.
Woda wciąż jest taka sama, ale bardzo wiele zależy od tego, jaki, w jaki sposób powiąże się, połączy się z innymi elementami.
Welcome to D X N.
Witam Państwa w firmie D X N.
So, in direct selling industry,
Jeśli chodzi o, e, przemysł zajmujący się sprzedażą bezpośrednią,
your success and failure is very much depends upon what kind of company you are associated with and what kind of people you are building your network with.
jeśli chodzi o, e, osoby działające w branży sprzedaży bezpośredniej, to w bardzo wielkim stopniu Państwa sukces zależy od tego, e, z jaką firmą się wiążecie i z jakimi osobami będziecie mieli do czynienia.
Why D X N?
Dlaczego więc firma D X N?
There are so many direct selling companies operating in the market.
Na rynku działa bardzo wiele firm zajmujących się sprzedażą bezpośrednią.
What makes D X N special or different from the rest?
Co więc sprawia, że firma D X N jest wyjątkowa albo szczególna na rynku?
All those who have come first time,
Wszyscy z Państwa, wszyscy ci z Państwa, którzy jesteście tutaj z nami po raz pierwszy,
you must have been invited by some of your well-wishers, your friends,
zostaliście pewnie zaproszeni tutaj przez Waszych znajomych czy, e, inne osoby, które Wam dobrze życzą.
to know about a direct selling company which is specialized in healthcare products.
E, I pewnie poinformowały Was te osoby, że jesteśmy firmą, która zajmuje się bezpośrednią sprzedażą produktów, e, e, które służą, e, do poprawy, poprawy stanu zdrowia.
So, but before you join that company or get associated with this company, you, it is very important for you to know whether this company is really good or is this company going to make me helpful or suc-, uh, help me to suc-, succeed in this business.
Tak więc zanim zwiążecie się Państwo z tą firmą, to pewnie musicie się przekonać co do tego, czy jest to, e, firma, która może Wam zapewnić sukces, e, dzięki której będziecie mogli, e, żyć lepiej.
Do you all have a dream?
Czy Państwo macie jakieś marzenia?
Yes. Okay. But in this universe, fifty percent of the people, more than fifty percent of the people are really very, very poor.
E, pięćdziesiąt procent ludzi na świecie, może nawet więcej niż pięćdziesiąt procent, to są ludzie bardzo biedni.
Only ten percent are rich.
Tylko dziesięć procent to są ludzie bogaci.
That means ninety percent of the people can never realize their dreams in their life.
Tak więc dziewięćdziesiąt procent ludzi na świecie w zasadzie nie może zrealizować swoich marzeń.
All these things everybody wants.
Te rzeczy, które Państwo tu widzicie, to są przedmioty pożądania dla bardzo wielu osób.
But by working from nine to five every day throughout our life, we may not be able to achieve any of them.
Ale pracując od dziewiątej do siedemnastej codziennie, większość z nas prawdopodobnie nie będzie miała możliwości kupić sobie żadnego z tych przedmiotów.
For that, we need something which will work extraordinarily for us so that our dreams can be fulfilled.
Aby możliwe było spełnienie naszych marzeń, potrzebujemy czegoś więcej, potrzebujemy czegoś, co działa poza tym standardowym harmonogramem, o którym wspomniałem.
There comes the importance of a system or direct selling industry.
I to jest właśnie potencjał i to jest właśnie siła, która drzemie w branży zajmującej się sprzedażą bezpośrednią.
So these are all the dreams of normal common man.
Tak więc to są przedmioty, które stanowią marzenia zwykłych ludzi.
twenty-two years ago, this man had another dream.
A dwadzieścia dwa lata temu ten człowiek też miał swoje marzenie.
People in Poland very well know a mushroom called ganoderma.
A ludzie w Polsce bardzo dobrze znają ten grzyb, który nazywa się ganoderma.
I have seen beautiful books written by, uh, scholars in Poland.
Widziałem wiele naukowych książek opracowanych, przygotowanych właśnie w Polsce na ten temat.
Doctor Lim, when he was a young boy, he used to go to forest with his father, who was a traditional doctor, in search of ganoderma.
A ten człowiek, doktor Lim, kiedy był małym dzieckiem, kiedy był młodym chłopcem, często wybierał się do lasu ze swoim ojcem, który był także lekarzem i tam wspólnie zbierali ganodermę.
He knew the importance and the benefits of ganoderma in human health.
On od początku wiedział, jakie jest znaczenie, jaka jest rola ganodermy w życiu człowieka.
So later, he established a company called D X N.
Później założył firmę, która nazywa się D X N.
His goal and his philosophy was to provide health and wealth and happiness to all the people in this universe.
I jego celem stało się dążenie do tego, aby zapewnić szczęście, dobre zdrowie, radość ludziom na całym świecie.
So after twenty-two years, today, D X N has become twenty-fifth largest direct selling company in the world,
A obecnie firma D X N stała się dwudziestą piątą największą firmą zajmującą się sprzedażą bezpośrednią na świecie.
having operations in more than hundred and seventy countries,
Dysponuje ona oddziałami w ponad stu siedemdziesięciu krajach
with more than six million members.
i a, pracuje w niej jako człon-, człon-, członkami tej firmy jest ponad sześć milionów ludzi.
And there are thousands and thousands of people who have got really amazing health benefits from this range of products.
Tysiące, tysiące ludzi na całym świecie czerpie korzyści, jakie oferują te produkty zajm-, o-, służące poprawie stanu zdrowia.
Before you join a direct selling company,
Zanim zaczniecie Państwo współpracę z firmą zajmującą się sprzedażą bezpośrednią,
you should make sure the company satisfies these three conditions.
musicie Państwo się upewnić co do tego, że taka firma spełnia trzy następujące warunki.
The people behind the company,
Musicie się przekonać co do ludzi, którzy stoją za tą firmą,
the effectiveness or Importance of products,
Musicie sprawdzić, jaka jest skuteczność, jakie jest znaczenie produktów,
the authenticity of the plan.
a także sprawdzić autentyczność planu.
So if these three are really good, you can join that company.
Jeżeli więc te trzy elementy mają pozytywną wartość, to warto przystąpić do takiej firmy.
This is the person behind the company.
To jest ten człowiek, który swoją osobą wspiera firmę.
During the last twenty-two years, he has been traveling all over the world to spread this noble message of health, wealth, and happiness to people.
Przez ostatnie dwadzieścia dwa lata podróżował on po całym świecie, aby informować ludzi o tym, jakie korzyści, jakie zalety, jakie możliwości zdrowotne oferują jego produkty.
For him, it is not just a business,
Dla tego człowieka to nie tylko biznes.
but it's a mission.
To także misja.
For his contribution to the humanity, in recognition of his contribution, the government of Malaysia has given him the title Dato.
W uznaniu za zasługi, jakie wniósł ten człowiek w poprawę stanu zdrowia ludzi, rząd naszego kraju nadał mu tytuł Dato.
So the people, the person behind the company is really genuine, trustworthy. That is one of the major points we should consider.
Tak więc ten człowiek, który stoi za firmą, to jest rzeczywiście osoba godna zaufania i warto o tym pamiętać.
The products.
Produkty.
Anywhere, whether it is America or Poland or Europe or Asia or Africa, wherever it is, the products giving amazing results to people.
Bez względu na miejsce na świecie, czy mówimy o Ameryce, Europie, Polsce, Azji, a produkty, które Państwu przedstawiamy, zapewniają, oferują takie same korzyści.
Those who have not used it yet, you will start knowing the benefits once you start using them.
Te osoby, które nie miały do tej pory okazji korzystać z tych produktów, po rozpoczęciu korzystania z nich będą miały okazję przekonać się o ich skutkach.
These products are unique, special, and designed, invented, and produced by D X N.
Produkty te są wyjątkowe, szczególne i zostały one oczywiście także opracowane przez, przygotowane przez firmę D X N.
They are not available in supermarkets, pharmacies, or anywhere other than D X N offices.
Nie można ich kupić w supermarketach, w aptekach, w żadnym innym miejscu poza firmą D X N.
This is the largest Ganoderma farm in the world, organic Ganoderma farm.
A to jest e, największa na świecie organiczna farma ganodermy.
And what makes D X N's Ganoderma so special?
Co sprawia, że ganoderma pochodząca z firmy, z firmy D X N jest taka wyjątkowa?
There are so many companies producing Ganoderma in the world,
Na świecie jest bardzo wiele firm, które, e, wykorzystują ganodermę.
but everybody do not produce the best quality one.
Ale nie wszystkie firmy produkują wyrób najwyższej jakości.
So D X N has invented certain technology,
Firma D X N opracowała pewną technologię,
after which when we have the finished product, it will have the best quality Ganoderma products.
dzięki której po zakończeniu procesu produkcyjnego jesteśmy przekonani co do tego, że uzyskujemy produkt o najwyższej jakości.
First is dehydration method.
Pierwsza sprawa to jest, e, proces, e, e, osuszania, odwadniania.
Here we use freeze and dry method. It's a special system designed by the company,
A jeśli chodzi o tą, e, techno-, o to rozwiązanie, stosujemy metodę, e, zamrażania i osuszania.
where we don't use ki-, any kind of, uh, sunlight or any heating method.
Nie stosujemy, e, światła słonecznego, czy ciepła słonecznego, ani żadnych innych metod podnoszących temperaturę.
Here it is frozen and dried.
Tak więc produkt jest tylko zamrażany, a następnie osuszany.
So five kilograms of Ganoderma converted into one kilogram.
Tak więc pięć kilogramów ganodermy prze-, prze-, przekształcanych jest na jeden kilogram produktu.
Then it undergoes fiber separation, all the less therapeutic value fiber removed,
Kolejnym etapem procesu produkcyjnego jest eliminacja, e, włókien.
and, uh, then it is, uh, micro powdered when total concentration ratio is twenty is to one.
I następnie produkt jest, e, podra-, poddawany, e, mikrosproszkowaniu i dzięki temu uzyskujemy, e, z-, układ dwadzieścia do jednego.
So which means twenty kilograms of Ganoderma converted into one kilograms of powder.
Tak więc dwadzieścia kilogramów ganodermy to jest jeden kilogram produktu.
Throughout the process, all the active ingredients are preserved.
W trakcie całego tego, e, procesu wszystkie, e, aktywne składniki ganodermy zostają zachowane.
So that's why some people, uh, tell us we have less, I mean cheaper Ganoderma or, uh, available, cheaper products available in the market, less expensive.
Czasem, czasem słyszymy więc, e, że na rynku można dostać produkty, które są tańsze, które nie są tak kosztowne.
We cannot sell so cheap, though our price is economical, it cannot be so cheap because the quality is very, very high.
Mimo tego, że nasze, e, produkty nadal oczywiście są ekonomiczne, to jednak, e, nie możemy ich sprzedawać po bardzo niskiej cenie z tego powodu, że ich jakość jest bardzo, bardzo wysoka.
The most important question is whether the products give result or not.
A najważniejszym elementem, kwestią tu jest, e, tutaj, e, czy dany produkt jest wysokiej jakości, czy nie.
Okay.
So that's the product. The third one is the plan, the plan of the company.
Tak więc omówiliśmy sobie produkt. Kolejną kwestią, o której warto wspomnieć, to jest plan.
There are few, three few key features which no other direct selling company practices.
Jeśli chodzi o naszą firmę, to oferujemy kilka ciekawych cech, które nie są oferowane przez inne firmy zajmujące się sprzedażą bezpośrednią.
One is lifetime membership.
Pierwsza sprawa to jest członkostwo na całe życie.
Once you take a membership, it is for throughout your life.
Kiedy Państwo zostaniecie już członkami firmy, to to członkostwo pozostanie z Wami na całe życie.
Another most important one is one world, one market concept.
Kolejna kwestia to jest koncepcja, która nazywa się jeden świat, jeden rynek.
Once you take a membership from Tychy, you can do this business anywhere in the world.
Tak więc, kiedy zostaniecie Państwo członkami firmy w jednym miejscu, możecie prowadzić ten biznes, tę działalność w dowolnym miejscu na świecie.
Till you can get the benefits, the bonus in Tychy.
A, czyli Państwo tutaj będziecie mogli rozpocząć swoją działalność w Tychach.
No other company uses this system.
Żadna inna firma na świecie nie stosuje takiego rozwiązania.
In short, when you take a membership of D X N, you are starting an international business.
Tak więc, kiedy zostaniecie Państwo członkami firmy D X N, w zasadzie jesteście członkami międzynarodowej firmy.
But certainly, the success and failure of you very much depends on you.
Ale tak naprawdę to, czy odniesiecie Państwo sukces, czy też porażkę, w dużym stopniu zależy właśnie od Was.
It is hundred percent pressure-free and very small amount you need to spend to become a member.
A nie, nie trzeba ponosić bardzo wiele, bardzo wielkich wydatków na to, aby e, zacząć działalność w firmie i nikt nie wywiera na Państwa, nie będzie wywierał na Państwa żadnej presji w tym zakresie.
Yeah, so this is the most important point of D X N marketing system, one world, one market.
Tak więc to jest najważniejsze założenie, jakie stoi za naszą firmą, to o czym wspomniałem już wcześniej, jedna, jeden świat, jeden rynek.
We have operations in all the, almost all the major markets of the world,
Mamy oddziały niemal we wszystkich najważniejszych krajach na świecie
and it still keep growing.
i wciąż ta liczba naszych oddziałów wzrasta.
We cultivate, we produce, we manufacture the products, and we distribute all over the world.
Uprawiamy rośliny, produkujemy nasze produkty, a następnie zajmujemy się sprzedażą, ich sprzedażą na całym świecie.
So it's known as One Dragon Company.
A więc nie jest to taka firma, która działa tylko w jednym obszarze.
So the advantage of this, uh, aspect is we can maintain quality and the price.
Niezwykle istotnymi cecha-, kwestiami, które, o które wciąż dbamy, to jest oczywiście jakość i cena.
We don't buy from anybody, but we cultivate, we produce by ourselves.
Nie kupujemy półproduktów od innych przedsiębiorstw, sami zajmujemy się także uprawą.
If you look at the certifications of the company, we have uh, three I S O certifications and two G M P certifications, one from Australia.
A jeżeli Państwo popatrzycie na certyfikaty, którymi dysponujemy, to posiadamy trzy certyfikaty na zgodność z normami I S O i także certyfikat G M P wydany w Australii.
And the ganoderma that we produce, the cultivate, is organic certified.
Natomiast ganoderma, którą uprawiamy na naszych farmach, posiada certyfikat upraw organicznych.
In short, if you go through all these points, you can make sure that this company is very much different from all the other companies operating in the market.
Jeżeli więc Państwo spojrzycie na te wszystkie kwestie, o których powiedziałem, to można łatwo zauważyć, że jesteśmy firmą, która jest inna niż wszystkie firmy działające na rynku.
We produce the best quality products and sell at most economical rate.
Produkujemy produkt najwyższej, wytwarzamy produkt najwyższej jakości na rynku, a jednocześnie sprzedajemy go po bardzo ekonomicznych cenach.
D X N is a stable company.
Jesteśmy stabilną firmą.
twenty-two years, gradual progression and covering the market all over the world.
dwadzieścia dwa lata ciągłego wzrostu i sprzedaży na rynkach na całym świecie.
It's a matter of time that D X N will reach one among the top ten companies in the world.
Jest tylko kwestią czasu, kiedy firma D X N stanie się, czy zacznie być wpisywana na listę dziesięciu największych firm zajmujących się sprzedażą bezpośrednią na świecie.